Content recycling z AI to jest jedna z głównych odpowiedzi na to, jak ratować sobie ten ruch. Przychodzimy do sklepu, który ma 500 poradników, to pierwsze, co robimy, to content recycling, który byłby rok temu niesamowicie kosztowny, a jeżeli klient ma tylko na to daje zgodę, to content recycling robiony przez redaktora, wspieranego przez AI, to jest po prostu bajka, bo AI po pierwsze wszystkie te artykuły przemieli i sprawdzi, które będą sprzedawały, a które są bez sensu, bo tam są takie jakieś czasami kwiatki, które były pisane po to tylko, żeby były napisane.
Jeszcze parę lat temu aż to topical authority mogło nie być aż tak istotnym czynnikiem, teraz jest niezwykle istotnym i trzeba usuwać stare śmieci ze swoich stron też.
Natomiast jak te treści przefiltrujemy i nagle mamy ten stary artykuł, który już był dobry, zbierał ten ruch, przecież AI go ulepszy momentalnie, albo da nam pomysły, jak go ulepszyć i powie: dopisz to, dopisz tamto i teraz nagle pojawi się tam nasz komentarz, pojawi się nasza osoba wreszcie. Można to robić, więc bardzo to polecam.